Europejczycy naprawdę się zabijali o byle co, a Amerykanie jednak o takie duże rzeczy w przeszłości. I tak to niestety <laughs> trochę wygląda. Oni rzeczywiście próbowali, już jest wbudowane w tych kulturze, żeby się na wzór wystrzegać wzorców europejskich. W Anglii czasami myśli się o Polsce sarmackiej jako o czymś, co odpowiada ich parlamentaryzmowi, ich pomysłowi na rządy ludu, czyli ta nasza stara polska szlachecka przedrozbiorowa w jakiś sposób odpowiada ich wyobrażeniom. Główny wazeliniarz z Wielkiej Brytanii, czyli Norman Davies, my go kochamy, bo zazwyczaj się nami w ogóle nie zajmują, a tutaj proszę, nie tylko się zajmuje, ale jeszcze chwali i to nawet wtedy, kiedy nie powinien i nie za te rzeczy, za które powinien, bo to nie jest tak, że nie mamy się czym chwalić. Ale więc nasza Polska szlachecka jest czasami widziana, że król to był taki król elekcyjny, to był taki król jak prezydent Stanów Zjednoczonych. No tak, ale co z tego, jeżeli w Ameryce nie ma de facto szlachty, bo taki Jefferson czy Washington się tylko właściwie statusem majątkowym różni od zwykłego Amerykanina. Nie ma oddzielnego zestawu praw, nawet symbolicznych, jak w Wielkiej Brytanii, a co dopiero takich jak u nas, gdzie u nas miasta się nawet nie mogły rozwijać, bo wokół nich były jakieś rejony, kurcze, które pod wojewodów już szły i miasta już ich rejony Rady Miejskiej już, znaczy Rada Miejska już nie miała w tych rejonach żadnego wpływu, tak? Także u nas się miasta nie mogły rozwijać, a tam się tylko miasta mogły rozwijać <laughs> właściwie. Kultura amerykańska, kultura mieszczańska od samego początku. Dlatego jest tu kolosalna różnica. To raczej Prusy są bliższe, te Prusy takie Fryderyka Wielkiego, które mają tolerancję religijną i stawianie właśnie, próbę tworzenia warstwy kupieckiej, których w Prusach nie było. W Ameryce ona się bardziej utworzyła sama, bo była jeszcze brytyjska, imperialna i potem postimperialna. To trzeba było tutaj jakoś tam. Więc myśmy mieli więzienie dla chłopów i dzisiaj każdy szlachciców było tak dużo, że nikt nie mógł ich wyrzucić z siodła, niestety. Tylko Hiszpania miała taką ludną szlachtę i też między innymi taka była bardzo zacofana, ale Hiszpanii to inny odcinek poświęcę ich porównaniu z Polską. Natomiast w Ameryce byli sami mieszczanie. To nie znaczy, że we wszystkim jesteśmy gorsi, bo na przykład myśmy ukradli kulturę Rusinom, Ukraińcom i Białorusinom, ale dlatego, że było atrakcyjnie być szlachcicem. I oczywiście to był zły pomysł, żeby było aż tak atrakcyjnie być szlachcicem, bo to oznaczało zero praw dla wirtualnie, dla dosłownie każdego innego. No to znaczy po prostu dopiero w Sejmie Wielkim miasta dostają jakieś prawdziwe prawa.
Pod sam koniec XVIII wieku, prawda? A potem za zaborców dostają prawa i wreszcie się włącza te tereny, których te szlachciury nie chciały włączać do miast, tak? Czyli Chwaliszewo na przykład do Poznania. Poznań się prawie dwa razy powiększył od razu, tak, a tak te miasta były skarlałe zupełnie. I żadnego rozwoju nie było. Poza Gdańskiem i Warszawą to praktycznie mieszczan nie było. W Ameryce takiego problemu nie ma. Ale Amerykanie jednak rzeczywiście no, mieli tych niewolników, a myśmy na południu, a myśmy mieli tylko chłopów pańszczyźnianych, to mimo wszystko było trochę lepiej, chociaż się porównuje. Można porównywać, można, ale trzeba pamiętać, że to jednak, że chłopów oczywiście też się sprzedawało razem z ziemią, a potem dopiero zaborcy wymuszają na nas, żeby tego nie robić. Więc to oni uwalniają naszych chłopów i dlatego nasze wszystkie powstania się nie udają, bo za samą szlachtę to nikt się bić nie chce, tak powiedział Kościuszko zresztą, za samą szlachtę bić się nie będę. No ale i tak mu jego doradcy szlacheccy uniemożliwili oswobodzenie większej masy chłopów i dostarczenie większej ilości, ale i tak to było najbardziej udane, bo ten w ogóle coś dla chłopów zrobił, potem już wszyscy tylko regresowali, od tego nic nie dbali chłopów, więc mamy taki apartheid <laughs> trochę klasowy. I to nie możemy się przez to rozwijać bardzo długo, aż do pracy organicznej i XIX wieku i tak dalej, gdzie próbujemy troszkę naśladować to, co się dzieje w innych krajach, mimo że nie mamy społeczeństwa, że jeżeli kiedyś się uda osiągnąć niepodległość, to żebyśmy żyli mentalnie nie w XVIII wieku, tylko w XX. No dobrze, i teraz i to zostało osiągnięte, tak swoją drogą, także niezłomność nas łączy z Amerykanami. Oni też przeciwstawili się, jak my tak patrzymy, na przykład Polska XVIII-wieczna, koniec XVIII wieku, Polska 11 milionów mieszkańców, Stany Zjednoczone 4 miliony, w tym pół miliona to niewolnicy na południu. Oni walczyli z krajem, który liczył wtedy razem z Irlandią, ale bez Imperium Zamorskiego, czyli Wielką Brytanią. Wielka Brytania jakby europejska.